Witam wszystkich, z tej strony SudoKamil. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka poradnika do sudoku, w którym przedstawię inną technikę z rodziny unikalnych prostokątów, mianowicie U R typ szósty. On w swojej konstrukcji będzie troszeczkę przypominać U R typ czwarty, o którym była mowa w poprzednim odcinku poradnika. Natomiast różnica jest taka, że zamiast przyglądać się konkretnie wierszowi bądź kolumnie z narożnikami tylko z dodatkowymi kandydatami, to my będziemy tutaj przyglądać się wszystkim wierszom i wszystkim kolumnom zawierającym dwoje z unikalnych prostokątów. Natomiast jak dokładnie będą tutaj przebiegać eliminacje, na jakiej podstawie to będzie się wszystko odbywać, zapraszam Cię do obejrzenia tego materiału, aby się tego dowiedzieć. Tutaj ciekawostką jest to, że dzięki tej technice będziemy w stanie rozwiązać już dwa pola. Będziemy w stanie wpisać tutaj duże cyfry, co jest niewątpliwie ogromną zaletą tej techniki. Tradycyjnie w pierwszej części przedstawię schemat działania tej techniki, na co warto zwrócić uwagę przy jej wyszukiwaniu, wraz z uzasadnieniem, dlaczego ta technika działa. Natomiast w drugiej części przedstawię przykłady, które zilustrują zastosowanie tej techniki w praktyce. Zapraszam do oglądania. Na czym więc polega technika U R type szósty? Mamy przed sobą planszę, w której zaznaczyłem tutaj kolorami pomarańczowym i przy okazji też żółtym nasz unikalny prostokąt. U R kandydaci to są cyfry jeden, trzy. I teraz zakładamy, że pola zawierające tylko U R kandydatów są dwa i tym razem leżą na przekątnej. To już jest różnica względem U R typu czwartego, gdzie leżały tam w jednej linii poziomej lub pionowej. Tutaj zakładamy, że leżą one na przekątnej. I teraz ta druga para narożników, ona też oczywiście musi zawierać U R kandydatów jeden, trzy, przy czym one mogą zawierać oczywiście dodatkowych kandydatów. Zwracam uwagę, że podobnie jednak jak przy U R typie czwartym, nie interesują nas, jacy ci dodatkowi kandydaci są. I teraz czemu będziemy się tutaj przyglądać? Mianowicie rozważamy wiersze i kolumny zawierające dwoje z tych narożników prostokąta i, pod tym, i sprawdzamy je pod tym względem, którego z U R kandydatów zawierają pozostałe pola. No to prześledźmy w takim razie, jak to u nas będzie wyglądać. Mianowicie z poziomu wierszy patrzymy na ten oto drugi wiersz i patrzymy na pozostałe pola w tych wierszach i patrzymy, jaki U R kandydat tam jest. No to tutaj widzimy, że są trzy, tutaj trzech kandydaci jeden występują, natomiast nie ma kandydata trzy. Więc na razie to zanotujmy to sobie może kolorem zielonym, dajmy na to. Teraz drugi wiersz, który powinniśmy przejrzeć, to jest ten wiersz trzeci, bo on też zawiera tutaj dwa narożniki naszego prostokąta. I też sprawdzamy te pozostałe pola w tym wierszu pod tym względem, którego z U R kandydatów zawierają. No to znowu widzimy, że zawiera on tutaj dwa pola z kandydatami jeden, ale znów nie ma kandydata trzy. I teraz przyglądamy się dwóm kolumnom zawierającym dwoje z tych narożników prostokąta. Więc w tej oto trzeciej, trzeciej od lewej kolumnie w pozostałych polach mamy tutaj dwa pola zawierające znów tylko kandydata jeden, ale nie ma kandydata trzy. No i jeszcze została nam ta kolumna do rozważenia, która też zawiera dwóch narożników prostokąta. I tutaj przyglądamy się znowu, jakiego U R kandydata zawierają pozostałe pola w tej kolumnie. No to znowu widzimy, że zawierają one pola z kandydatami jeden, ale znów nie ma kandydata trzy. Więc co my tutaj mamy? Mianowicie, że ponieważ w tych pozostałych polach w żadnym z wierszy ani w żadnym z tych kolumn nie ma kandydata trzy, czyli ten kandydat trzy jest zablokowany do tego prostokątem. Czyli mamy tutaj taki pewnego rodzaju ekstremum, mianowicie jeżeli tu byłaby trójka, to tu byłaby trójka, jeśli tu byłaby trójka, to tu byłaby trójka, ponieważ trójka jest po prostu zablokowana do tych wierszy i do tych kolumn. I teraz na ogół nie jesteśmy w stanie stwierdzić, która, która przekątna jest prawdziwa. Czy ta przekątna będzie prawdziwa dla trójek, czy ta przekątna będzie prawdziwa dla trójek. Natomiast dzięki U R typu szóstemu jesteśmy w stanie to stwierdzić. Mianowicie twierdzę teraz, że w tych oto polach nie mo-, z dodatkowymi kandydatami nie będzie kandydata trzy i po prostu można ich usunąć. Zobaczmy, dlaczego tak jest. Przypuśćmy nie wprost, że jednak nie jest to prawda, czyli jednak tutaj trójka jest prawdziwa. No to wówczas, ponieważ tutaj były pary jeden, trzy i nie może być teraz kandydata trzy, no to mamy do wpisania dużą cyfrę jeden. I teraz mamy, mamy w pewnym sensie zakazany, zakazaną konfigurację. Dlaczego? No bo jakbyśmy rozwiązywali sudoku, to równie dobrze moglibyśmy teraz zamienić kolejność tych, tych cyfr i dalej mielibyśmy rozwiązanie prawidłowe sudoku. A zatem problem byłby taki, że sudoku miałoby więcej niż jedno rozwiązanie, bo mógłbym zamieniać kolejnością tutaj te, te U R kandydatów w ramach tego prostokąta. Mógłbym tak napisać albo, albo tak napisać i oba rozwiązania byłyby tutaj poprawne. A zatem, aby zapobiec sytuacji, w której sudoku miałoby więcej niż jedno rozwiązanie, nie możemy dopuścić do sytuacji, w której możemy tutaj swobodnie zamienić kolejnością tych U R kandydatów, no tak, żeby nagle dwa rozwiązania nam wyszły. Dlatego też, wracając do naszej sytuacji, żeby tego uniknąć, z tych pól należy usunąć kandydata trzy. Ale przez to teraz, że Mieliśmy tutaj ten X-wing na kandydacie trzy, no to jeżeli wiemy, że jedna przekątna nie jest prawdziwa, to druga musi być prawdziwa. A zatem jeżeli na tej przekątnej ma trójek, to, te, to na tej przekątnej muszą być trójki. I w zasadzie możemy na tę technikę patrzeć po prostu w ten sposób, że niekoniecznie musimy za każdym razem usuwać te, te trójki z narożniku z dodatkowymi kandydatami. Wystarczy od razu w zasadzie wpisać tego kandydata trzy, tego, który nie występuje w pozostałych polach w ramach wierszy i tych kolumn z narożnikami prostokąta i po prostu można tego, tego kandydata wpisać właśnie w tych narożnikach zawierających tylko U R kandydatów. Także dlatego ta technika jest w pewnym sensie fajna, ponieważ ona nam daje od razu dwa pola już rozwiązane. Tam możemy wpisać dużą cyfrę, czego na ogół w tych U R, U R-ach zwykle nie byliśmy w stanie zrobić. Technika działa analogicznie, jeżeli teraz rozważylibyśmy nasz unikalny prostokąt tym razem na kolumnach. Mianowicie tym razem naszymi U R kandydatami będą cyfry pięć, siedem. Znowu zakładamy, że narożniki zawierające tylko U R kandydatów leżą na jednej z przekątnych. Natomiast na tej drugiej przekątnej mamy też narożniki zawierające U R kandydatów pięć, siedem i jakichś dodatkowych kandydatów, ale znowu nie interesuje nas, jacy ci dodatkowi kandydaci są. I podobnie jak poprzednio rozważamy wiersze i kolumny zawierające nasze narożniki tego prostokąta. Czyli na pewno patrzymy na ten drugi wiersz, sprawdzamy, który z U R kandydatów występuje w pozostałych polach. No i widzimy, że tym U R kandydatem jest siedem, natomiast nie, widzimy, że nie ma tutaj kandydata pięć. Podobnie teraz w tym wierszu również w pozostałych polach mamy pola zawierające kandydata siedem, ale znów nie ma kandydata pięć. I teraz zauważamy kolumny zawierające nasze narożniki. Mamy oto tę kolumnę, patrzymy na pozostałe pola, którego z U R kandydatów zawierają. No znowu widzimy, że jest to kandydat siedem, nie jest to znowu pięć, nie ma pola w tej kolumnie zawierającego kandydata pięć. No i analogicznie w tej kolumnie też patrzymy na pozostałe pola, którego z U R kandydatów zawierają. No widzimy, że jest nim znowu kandydat siedem, występują w tych polach, natomiast znowu nie ma kandydata pięć. Także widzimy, że piątka znowu jest zablokowana do tego prostokąta i tworzy nam się na niej X-wing. No i to jest znowu analogiczna sytuacja jak poprzednio, a zatem jedna z tych przekątnych jest prawdziwa, czyli albo piątka na tych, na tych polach jest prawdziwa w ramach tej przekątnej, albo w ramach tej przekątnej piątka jest prawdziwa. Natomiast znowu na mocy U R typu szóstego wiemy, na której przekątnej jest ta piątka prawdziwa, mianowicie piątka musi być prawdziwa tutaj. Znowu uzasadnienie jest takie, może odświeżmy już tak dla zupełności, usuńmy te narożne piątki. Czyli przypuśćmy, że jednak piątka prawdziwa jest na tej przekątnej, no to wówczas teraz tutaj były, byliby kandydaci siedem do wpisania, bo to była para pięć siedem. No i znowu mamy zakazaną konfigurację, bo teraz równie dobrze mógłbym zamienić kolejnością pięć, siedem i dalej sudoku miałoby, byłoby, miałoby rozwiązanie, byłoby to poprawne rozwiązanie, więc problem byłby taki, że plansza sudoku miałaby więcej niż jedno rozwiązanie. A zatem, żeby zapobiec tej sytuacji, piątka nie może być na, na przekątnej z dodatkowymi kandydatami, tylko jednak musi być jednak na tej przekątnej z narożnikami zawierającymi tylko U R kandydatów. E, tutaj zwracam uwagę, że w ramach tych wierszy i kolumn z naszymi narożnikami prostokąta może się znajdować tylko jeden z U R kandydatów. A zatem gdybym na przykład w którymś z miejsc, powiedzmy tutaj nagle wyskoczyłby nam kandydat pięć, może oznaczmy go kolorem czerwonym, no to niestety ta technika już nie działa, no bo nagle w tej jednej kolumnie pojawili się oba U R kandydaci. Także konieczne jest to, aby tym, w tym obrębie tych wierszy i kolumn z, z tymi narożnikami rzeczywiście był to kandydat jeden tylko z tych dwóch U R. Oczywiście, gdybyśmy teraz zamienili nasze siódemki na piątki, czyli teraz zakładamy, że w tych wierszach i kolumnach zawierających U R, nasze narożniki prostokąta tylko kandydat pięć występował, ale nie siedem, to tym razem moglibyśmy w stanie stwierdzić, że mamy X-wing na siódemkach tutaj i, na, i wiemy, że na mocy U R typu szóstego, że ta siódemka musi się znajdować nie na przekątnej z dodatkowymi kandydatami, lecz na przekątnej z tylko z U R kandydatami. Podsumowując, rozważamy prostokąt unikalny z polami zawierającymi tylko U R kandydatów na jednej przekątnej. Rozważamy wszystkie wiersze, dwa wiersze i dwa kolumny, i dwie kolumny zawierające właśnie nasze narożniki prostokąta. Sprawdzamy pozostałe pola pod tym względem, którego z U R kandydatów zawierają. Jeżeli zawierają tylko jednego z tych kandydatów, tak jak tutaj zawierają tylko kandydata pięć, a nie ma kandydata siedem, to tego kandydata, którego nie ma, możemy wpisać na tej przekątnej zawierającej tylko U R kandydatów, czyli w tym przypadku, skoro kandydat pięć występuje jako jedyny w obrębie tych pozostałych pól wierszy i tych kolumnach z narożnikiem prostokąta, to mogę wpisać tego drugiego kandydata, czyli siedem, właśnie na tej przekątnej z narożnikami tylko z U R kandydatami. Zapraszam teraz do drugiej części tego materiału, w którym przedstawię przykłady, które pokażą, jak tę technikę wykorzystuje się w praktyce. Mamy przed sobą pierwszy przykład. Tradycyjnie będę tutaj podpowiadać, na jaki, jakie cyfry będą naszymi U R kandydatami. Zapraszam do zatrzymania materiału i spróbowania znalezienia U R typu szóstego samodzielnie. U R kandydatami będą cyfry pięć, osiem.
Ok, mamy tutaj pola zawierające tylko kandydatów pięć, osiem i tutaj nam się tworzy unikalny prostokąt. Każdy z narożników zawiera kandydatów pięć, osiem. No przy czym ważne jest to, że te pola zawierające tylko U R kandydatów leżą na przekątnej. No i teraz badamy wiersze i kolumny zawierające dwóch, dwoje z tych narożników prostokąta i sprawdzamy, który z U R kandydatów się tam pojawia. No więc w tym trzecim wierszu od góry mamy pole zawierające kandydata pięć, ale nie ma kandydata osiem. W tym przedostatnim wierszu mamy, o, mamy tutaj kandydatów pięć, ale znowu nie ma kandydata osiem. Teraz w tej kolumnie pierwszej od lewej tu jest kandydat pięć, ale nie ma kandydata osiem. No i w tej trzeciej kolumnie od lewej jest kandydat pięć, ale nie ma kandydata osiem. Czyli wiemy, że na ósemce tutaj jest X-Wing i na mocy U R typu szóstego wiemy, na której przekątnej musi być ta ósemka prawdziwa, mianowicie na przekątnej tylko z narożnikami z U R kandydatami. Czyli tutaj mogę na spokojnie wpisać duże cyfry osiem. Idziemy do kolejnego przykładu. Kolejny przykład. Zachęcam się do zatrzymania materiału i spróbowania znalezienia U R typu szóstego na własną rękę. Tutaj U R kandydatami będą cyfry dwa i osiem. Ok, mamy dwa pola zawierające tylko kandydatów dwa i osiem, są one na jednej przekątnej i tutaj nam się tworzy unikalny prostokąt. Każdy z pól zawiera kandydatów dwa, osiem i znowu ważne jest to, że narożniki z U R, tylko z U R kandydatami są na przekątnej. Rozważamy teraz wiersze i kolumny zawierające dwoje z tych narożników i sprawdzamy, który z U R kandydatów nam występuje. Mamy tutaj w tym wierszu przedostatnim pole z ósemką i to chyba wszystko. Nie widzimy kandydata dwa. Teraz w pozostałych polach w ostatnim wierszu mamy ósemkę, ale znowu nie ma dwójki. Teraz w tej kolumnie środkowej mamy dwa pola z kandydatem osiem, ale znowu nie ma kandydata dwa. I w tej przedostatniej kolumnie od lewej mamy pole z kandydatem osiem, ale znów nie ma kandydata dwa. Czyli wiemy, że na kandydacie dwa tworzy nam się X-Wing. No i na mocy typu szóstego wiemy, na której przekątnej ta dwójka będzie prawdziwa, mianowicie na tej przekątnej, gdzie są tylko U R kandydaci. Czyli tutaj na spokojnie mógłbym wpisać duże cyfry dwa. Idziemy do kolejnego przykładu. Mamy przed sobą kolejny przykład. Zachęcam Cię do zatrzymania materiału i spróbowania znalezienia U R typu szóstego samodzielnie. W tym wypadku U R kandydatami będą cyfry jeden, cztery.
Ok, mamy dwa pola zawierające tylko kandydatów jeden, cztery. Tutaj nam się tworzy unikalny prostokąt. Ważne jest to, że pola z-, tylko z U R kandydatami są na przekątnej. No i podobnie jak poprzednio rozważamy wiersze i kolumny zawierające nasze narożniki i sprawdzamy, który z U R kandydatów się pojawia w pozostałych polach. Oto w tym drugim wierszu od góry mamy pole z czwórką, ale znowu nie ma w pozostałych polach jedynki. Teraz w tym trzecim wierszu od góry mamy pola z kandydatem, pola z kandydatami cztery, ale nie ma kandydata jeden. Teraz kolumny. Trzecia kolumna od lewej mamy pole z kandydatem cztery, ale znowu nie ma pola, nie ma jedynki. I w tej przedostatniej kolumnie od lewej mamy pole z kandydatem cztery, ale znowu nie ma kandydata jeden. Czyli wiemy, że jedynka jest zablokowana do tego prostokąta w ramach X-winga, czyli na jednej z przekątnych ta jedynka musi być prawdziwa, natomiast na mocy U R typu szóstego wiemy, że tą przekątną jest przekątna z tylko z U R kandydatami, czyli tutaj w tych polach mógłbym wpisać duże cyfry jeden. Idziemy do kolejnego przykładu. Kolejny przykład. Zachęcam Cię do zatrzymania materiału i spróbowania znalezienia U R typu szóstego samodzielnie. U R kandydatami będą cyfry sześć, osiem. Ok, mamy pola zawierające kandydatów tylko sześć, osiem. Tutaj nam się tworzy unikalny prostokąt. Każdy z pól zawiera kandydatów sześć, osiem. Pola tylko z U R kandydatami są na jednej przekątnej. I teraz rozważamy wiersze i kolumny zawierające nasze narożniki prostokąta. Patrzymy na pozostałe pola i sprawdzamy, który z U R kandydatów się pojawia. Jest kandydat sześć w tych polach, ale nie ma kandydata osiem. W tej ostatnim wierszu jest kandydat sześć, ale nie ma kandydata osiem. Teraz w tej kolumnie środkowej mamy kandydata sześć, ale nie ma kandydata osiem. I w tej kolumnie obok mamy kandydata sześć, ale nie ma kandydata osiem. Czyli wiemy, że ósemka jest zablokowana do tego prostokąta w taki sposób, że na jednej z tych przekątnych ta ósemka musi być prawdziwa. I na mocy U R typu szóstego wiemy, że ta ósemka będzie prawdziwa w ramach narożników tylko z U R kandydatami. Czyli tutaj mogę wpisać na spokojnie duże cyfry osiem. Może jeszcze jeden przykład na koniec. Ostatni przykład na dzisiaj. Zapraszam Cię do zatrzymania materiału i spróbowania znalezienia U R typu szóstego na własną rękę. Tutaj U R kandydaci to sześć i siedem. Ok, mamy pola zawierające tylko kandydatów sześć i siedem. Tutaj nam się tworzy unikalny prostokąt. Oczywiście znowu sprawdzamy, jest to istotne, żeby ta technika działała, że pola tylko z U R kandydatami są na przekątnej. Znowu rozważam wiersze i kolumny zawierające narożniki prostokąta i sprawdzam, czy w tych pozostałych polach, który z tych U R kandydatów się pojawia. sześć, siedem rozważamy. No to tu w tym wierszu trzecim mamy kandydata siedem, ale nie ma kandydata sześć. W tym kolejnym wierszu niżej mamy pola z kandydatem siedem, ale nie ma kandydata sześć. Teraz po kolumnach. Tu mamy pole z kandydatem siedem, ale nie ma kandydata sześć. I w tej kolumnie obok mamy kandydata siedem dodatkowego, ale nie ma kandydata sześć. Czyli wiemy, że szóstka jest zablokowana do tego prostokąta i musi być prawdziwa na którejś przekątnej, tak jak w X-Wingu. I na mocy U R typu szóstego wiemy, że ta szóstka będzie prawdziwa na przekątnej, tam gdzie mamy tylko U R kandydatu, czyli tu mogłem na spokojnie wpisać duże cyfry sześć. I to jest wszystko, co chciałem powiedzieć o technice U R typ sześć w tym materiale. Zachęcam Cię do zmierzenia się z planszami treningowymi, w których w pewnym momencie trzeba należy, skorzystać z techniki U R typ sześć. Niestety, ponieważ ta technika występuje w trudniejszych planszach, to niekiedy trzeba będzie skorzystać z jakiejś innej techniki, o której mowa, była mowa w poradniku do sudoku. Ja tę technikę tutaj specjalnie wyróżniłem, także bądźcie gotowi na to, że tam w pewnym momencie trzeba będzie na przykład skorzystać albo z jakiegoś Y-winga, albo na przykład X Y Z-winga. Niemniej jednak U R typ szósty będzie tutaj konieczny. Starałem się takie plansze dobierać, żeby tych dodatkowych technik było jak najmniej. Link do tych plansz treningowych znajdziesz w opisie. Tymczasem zachęcam Cię do oceny tego materiału, do komentowania i jeśli chciałbyś być na bieżąco z tym kanałem, to zachęcam również do subskrypcji. Tymczasem powoli się z Wami żegnam. Życzę tutaj powodzenia w, w opanowywaniu techniki U R typ sześć. Wszystkiego dobrego i mówię do usłyszenia w kolejnym materiale poświęconym sudoku. Pozdrawiam!